Jeżeli chcecie poczuć się staro albo powiedzieć to mam dla was świetną wiadomość, ponieważ ta muzyka, która właśnie leci w tle na moim kanale, mogła być pierwszy raz usłyszana nie rok temu, nie 2 lata temu, ale dokładnie 3 lata temu, kiedy wyszedł pierwszy odcinek z Granny.
Kiedyś to było.
Powiedz mi, że jestem Disowskyy i dzisiaj robimy taką małą rewizytę u babci, ale jest to tak naprawdę specjalny odcinek w związku z tą rocznicą, o której dowiedziałem się tak naprawdę dzięki widzom z tego, co widzicie. Ale jest to idealna okazja do tego, żeby spełnić jedną obietnicę, a mianowicie kiedyś powiedziałem wam, że zagramy w pierwszą wersję Granny, bo mój pierwszy odcinek z tej gry to była już jakaś bardziej rozbudowana wersja, ale tutaj mamy do czynienia z pierwszym chyba prototypem, albo nie do końca prototypem, tylko pierwszą wersją, która została wypuszczona na Google Play. I z tego co wiem, to w tej wersji między innymi Granny ma zupełnie inny głos, ale no wejdźmy, zobaczmy w ogóle, jak to wygląda. A, i nie ma poziomu trudności z tego co widzę. No, tak, nie ma, więc będziemy musieli zadowolić się standardowym poziomem trudności. Tu prawdopodobnie będzie albo normal, albo easy. Raczej celuję w normal. Tylko pytanie jedno. Po pierwsze, ile trzeba tutaj poświęcić czasu, żeby wyjść, bo tej wersji nigdy na oczy nie widziałem. Chyba że w jakiejś kompilacji, bo kiedyś sobie zajrzałem znów sprawdzić, jak Granny się zmieniła przez jakiś tam czas. I na obecnym emulatorze niestety myszka mi nie znika, no to to będzie mały problem. Tak, tutaj pamiętam, że był napis Leave this house. I mamy 5 dni, no to to jest akurat standard. Graficznie no w sumie się za dużo to nie zmieniło, no bo co prawda były tam troszkę lepsze tekstury na pececie, ale Granny nie ma, a my mamy standardowo, o, nie ma tej półki, z której trzeba było zrzucić śrubokręt. Mamy zwykłą kłódkę, mamy potrzebne obcęgi i mamy potrzebny chyba tutaj łom do wyjścia. No i Granny mnie oczywiście zauważyła, co nie jest normalne chyba, z takiej odległości nawet na mnie nie spojrzała. Jestem ciekaw jumpscare'a w sumie, jak wchodzę pod łóżko, no bo ona czasami robiła tego pająka, nie? I zachowywała się jak obcy. Więc wybaczcie mi, ale pierwszą opcję... Tutaj w ogóle skrzypiała podłoga kiedyś? Kurczę, ojej! <laughs> To nie taki jumpscare miałem na myśli. Chciałem po prostu zobaczyć, jak wygląda, kiedy wchodzę pod łóżko, ale chyba będę miał teraz taką możliwość, bo chyba w drugim dniu już mnie aż pamięć zawodzi, były zamknięte drzwi. Ale przynajmniej możemy sobie miło powspominać. Mam nadzieję, że sobie zwiedzimy większość tego wspaniałego domostwa. Więc tak, są tutaj zawsze dwie opcje, nawet i trzy, bo można się schować tutaj, można wejść sobie pod łóżko, jak dobrze kojarzę, tutaj też można było wchodzić pod łóżko. A drzwi same z siebie są zamknięte i tak, możemy...
All I wanted to do was play with you.
Co to był za głos? To był pierwszy głos Granny? Bo jest opcja taka, że schowamy się pod łóżkiem i zobaczymy, jaki jest jumpscare, okej?
Co? O, no tu weszła jednak. Dobra, zobaczmy, co się stanie. Po prostu wyjmij mnie stąd? Nie. Okej. Okej. <laughs> Czyli ten jumpscare był od samego początku w grze. Dobrze wiedzieć, bo <laughs> chciałem sobie to właśnie sprawdzić, ale mamy dzień trzeci. Dawno tak nie umierałem w Granny, ale teraz możemy zacząć powoli tryhardować, bo tak jak mówiłem, to jest tylko odcinek specjalny pomiędzy różnymi seriami. Jestem najzwyczajniej w świecie ciekaw, jak ta gra wyglądała na początku. Aha, pułapki również były. Dobra. Nie jest zbyt dobrze, bo jak widzicie, ona jest chyba szybsza ode mnie na tym trybie. Wieszaków chyba też tutaj nie ma. Pojawia się pytanie, czy ona tam jest. Chyba jest gdzieś tam, musi tam gdzieś być. Okazuje się, że te drzwi też są zamknięte. Słuchajcie, ona ma dwa głosy tutaj. Ma jeden taki głos męski, spiczowany, a drugi ma ten zwykły uśmieszek swój. Otwórzmy sobie w takim razie te drzwi. I ona powinna nam tak otworzyć. Dokładnie. I teraz. O, mniej więcej teraz. Jeżeli tutaj nie zajrzy, to jesteśmy w dobrej sytuacji. Nie spojrzałem nawet, czy jest strych, ale chyba nie ma strychu. Kurczę, naprawdę ciężko jest mi aż sobie przypomnieć, co było w tej wersji, co ja grałem. Na pewno był melon chyba. Albo była na 100% studnia, więc było coś na zewnątrz. Więc tu się pojawia pytanie, czy jest tu coś? Nie, tutaj strychu nie ma. Nie pamiętam, kiedy był strych dodany do gry. Na pewno jest kuchnia, to jest podstawa. A zobaczmy, czy są jakieś przedmioty, których potrzebujemy. To ja tu nic nie widzę. Jestem za niski, nie mogę tutaj nawet zobaczyć, co jest. Dobrze, tutaj nic nie było. Tu pamiętam, był ten secret room. A, wieszak jest, tylko nie ma tego przejścia przed nami. A tutaj ktoś ma oznaczone, że 4 dni miał z głowy? To chyba <laughs> łatwo jest interpretować jako... O! W tym miejscu troszkę skrzypi podłoga. A w tym miejscu mamy pułapkę. Nie możemy jej uruchomić, musimy poczekać, aż ona stamtąd pójdzie.
Don't be afraid.
To jest niefajne, bo w sumie im większe się robiło to całe domostwo od Granny, tym łatwiej było ją po prostu ominąć i agrować w różne miejsca, a w tym przypadku sami widzicie. Kawałek przeszedłem, zrobiłem sobie kuku. Mam nadzieję, że mogę obok tego przejść. Super. Obok tego też? Okej. Pamiętajmy o kiblu, do którego też było łatwiej w sumie wejść wcześniej. No kurde, faktycznie, ta gra była wcześniej trudniejsza. To trzeba sobie <laughs> jasno powiedzieć. A wyjścia na zewnątrz też tutaj nie ma, więc domyślam się, że okno również zamknięte. Więc musimy bazować na razie na wszystkim, co mamy tutaj dookoła. Pytanie, czy jest piwnica? Trzeba sprawdzić. Okej, piwnica jest. Tylko muszę ją mocno, mocno ominąć.
Bo tutaj to ja sobie mogę na razie biegać, jak gdyby nigdy nic. Ale z pewnością sprawdzimy przy okazji, jaki był tutaj pierwszy jumpscare. Nie wiem, czy zejście do piwnicy jest dobrym pomysłem, kiedy... O właśnie. Mamy safe, do którego jest potrzebny klucz. Mamy młotek, który mi spadł, a tutaj było od zawsze, na to wychodzi. Dobrze wiedzieć. Tylko że ona jest dosyć blisko, więc muszę troszkę jeszcze tutaj pochodzić. No i nie mogę podnieść młotka. Lipnie, <laughs> bardzo lipnie. Na szczęście nas tutaj nie mogła zapaść. Tutaj tego nie wiedziałem w ogóle, że tutaj to jest cały czas, ale to na to wychodzi, że ta skrytka tutaj była od samego początku. No na razie tu nie mogę wejść. Kurde, ciężko się operuje tym wszystkim na razie. Nie wiem, gdzie ona jest, nie ma jej na razie tutaj. Okej, jest z tej strony. No na pewno sztuczna inteligencja na samym początku nie była tak zaawansowana. Ona nigdy nie była zresztą zaawansowana, bo to jest głównie... Aj! Dlaczego? Ja nie mam zbindować... A, dobra, muszę coś sobie zbindować dodatkowo. Tam nic nie było chyba. Dobra, musimy zwiększyć dystans między nami. Kurde, nie mogę trafić, no przez to swipe'owanie, kiedy wystarczyło kliknąć prawym przyciskiem myszy i mogłem tym ruszać tak normalnie, a teraz nie, no teraz to muszę chyba jakąś tutaj czułość ustawić. Większą trudność sprawia mi samo poruszanie się w tej grze. Muszę przycupnąć? I nie przycupnę, ja muszę kucnąć, żeby to podnieść. Dobra, mam chwilę czasu, żeby podnieść sam młotek, tak? Nie podniosę go. Ja nie mam... Kucanie jest na C. Jakim zwyrolem trzeba być, żeby kucać na C?
Don't be afraid.
Jaki to jest dźwięk w ogóle? Kuca się na kontrolu! Dobra, podniosłem. Aha, czyli tutaj jednak było to. To wygląda tak samo, jak chyba wyglądało, ale nie jestem pewny teraz. My tam potrzebujemy czegoś. Tego nie usłyszała. Ciekawe, czy to nie wydało dźwięku. Więc na początku w Granny nie wszystko wydawało dźwięk. Okej. Zdaje mi się, że co jest tutaj zbagowane, no bo sami widzieliście, a raczej nawet nie słyszeliście. A ona mnie nawet nie zauważyła w tym momencie. Tutaj nic nie ma, nie ma. Więc sekretów tutaj praktycznie nic nie było, więc faktycznie to była taka... Ojej, szafki też. Bolączka. 5 dni, wszędzie napisane 5 dni. Tu nic nie było, ja szybki zwrot. Ona jest tam. I tak naprawdę jeszcze tylko klucza bym jednego potrzebował. To byłoby tyle. Ciekawe, czy mnie tutaj zauważy.
Bezproblemowo. Możemy tak się ganiać wokół stołu. Ale jednak wybieram opcję ucieczki w innym miejscu zupełnie. Czego ja bym jeszcze potrzebował w sumie do takiej ucieczki? Aha, młotek mi spadł w tamto miejsce, to też niezbyt ciekawie. Potrzebujemy klucza do sejfu, nie widzę. Aha, łazienka jeszcze jest cała do sprawdzenia. Nie fajnie. Ale może tutaj dłużej posiedzi dzięki temu. I ta cholerna łazienka jest do sprawdzenia. I tak jak mówiłem, no w sumie wcześniej było łatwiej. Na późniejszych wersjach, w poprzednich odcinkach było łatwiej. Szczególnie, że no była ta mała przestrzeń do ucieczki. Jak ona nas zaczęłaby gonić na hardzie, to myślę, że mógłbym mieć problem. Dobra, jest tam, więc mogę zejść spokojnie na dół. No to wychodzi, że chyba na dole będę musiał tego użyć. Ja, no ona jest tam. No a co ja muszę tutaj zrobić jeszcze raz? Faktycznie mam to uciąć? Tak, muszę to uciąć. Klucz do sejfu. No domyślam się, że musi być na górze i tam będzie wtedy klucz do kłódki. A jeszcze jest główny klucz chyba. A! Uff, o mały włos. Widzieliście to? Każde moje kliknięcie to było automatyczne wyrzucenie klucza. Więc to jest tak, jakbyście otwierali drzwi i tak macie klucz w ręce, ale nie muszę go wyrzucić, szybko otworzyć drzwi i złapać kolejny klucz. Tego na szczęście nie słyszę jeszcze. Poczekać. Ojej. Ojej. <laughs> A, tutaj nie było nic. Tu może mnie usłyszeć niż... A! Nie szkodzi. Pierniczę, to już otwieram to. Normalnie. To jest główny klucz. Czy jeszcze potrzebujemy chyba kłódki? To byłoby całkiem logiczne. Jeszcze byłaby potrzebna kłódka, ale to... Gdzie mógłbym to znaleźć? W sumie wszystko sprawdziłem już, nie? Czy jeszcze jest jakieś pomieszczenie, którego nie sprawdziłem? No tutaj wszystko jest potwierane. Tego się otworzyć nie dało. A nie rzuciło mi się to w oczy wcześniej nigdzie. A, witam ponownie od tej strony. Ona chyba w tych pierwszych wersjach się agrowała. Dosłownie na dźwięku, więc olewała mnie kompletnie później. Tu na szczęście żadnej pułapki nie ma. Tu się chyba za dobrze nie rozejrzałem, ale o, jest. Mamy key. Klucz do... O, kłódki, co? Tak szybko? Ej, dobra, no to mamy ostatni dzień. I ona już jest za mną. Więc ja sobie ją ominę na dole, tak chyba jest najbezpieczniej. A, czyli mamy do zrobienia jeszcze 3 rzeczy. Ej, no kurde, jak na taki tryb.
Ona tu stoi? A, stała tutaj, kurde. Nie wydało to dźwięku na szczęście. O, bingo, super. To też nie wydało dźwięku. Tak tylko czekałem, aż usłyszę ten dźwięk co zwykle, ale na szczęście nie tym razem. Jak na moje wcześniejsze próby speedrunowania. Okej, nie usłyszała tego. A jestem ciekaw endingu w sumie pierwszej wersji. Czy była jakaś animacja? Czy nie było? Dobra, jest tam, ale możemy chyba uciec już. Dobra, my możemy po prostu otworzyć drzwi i uciec. Dobrze, że się klucz nie zaciął w takich drzwiach starych. Nie, tu animacji żadnej nie było, po prostu... A, jednak była. Czyli to samo co zwykle, tylko że gdzieś jej chyba pałka się zgubiła, ten baseball. Nie, została chyba w lewej ręce, ale cholera wie. Żadnych sekretów, kompletnie nic chyba w tej wersji nie było. Czyli taki, wiecie, pilotaż, czy się ludziom spodoba. A jestem ciekaw, czy były jakieś cutscenki z umieraniem. No bo wcześniej mieliśmy tak, gilotynę, chyba wrzucanie do piwnicy, no to raczej wrzucanie do piwnicy tutaj będzie standardem. Dlatego myślę, że zrobienie tego nie powinno być problemem akurat, tylko wychodzimy, witamy się z Granny, czekamy na luja otrzeźwiacza. No a w tym przypadku, gdyby bardzo mocno była rozwinięta i sztuczna inteligencja, jednocześnie były dodane do tego konkretnego trybu różne poziomy trudności, no to myślę, że granie to mogłoby być ciężkie, gdyby ona była bardziej ogarnięta. Aha, czyli ona tutaj wrzucała do piwnicy, to ten ending chyba kiedyś widzieliśmy w normalnych wersjach. Ale nie z tą muzyką. Ciekawe, czy jak save był otwarty i to otwarte, to czy coś by się zmieniło, a tu babcia chciała nam dać buziaka pożegnalnego. <laughs> Ale może lepiej jakby najpierw sementoska jakiegoś zjadła, czy coś. <laughs> Słuchajcie, mam nadzieję, że się spodobała taka luźna podróż na spontanie do pierwszej wersji Granny. Nie chciałem tutaj robić takiej, wiecie, kompilacji porównując co i jak, bo takie coś możecie sobie sprawdzić bez problemu na YouTubie. Ale widzimy się, mam nadzieję, kiedyś w chapterze trzecim, o ile kiedykolwiek wyjdzie, albo w innej produkcji autora Granny. Ach, do zobaczenia, no i kurde, 3 lata minęły, rozumiecie to? 3 lata minęły od czasu nagrania pierwszego odcinka Granny. Ja nie mogę, to jest niemożliwe po prostu. Do zobaczenia i cześć.